Cześć, witajcie, witajcie w pierwszym odcinku. Będzie tego trochę więcej raczej, bo nie zrobimy tego w pierwszym odcinku. Jestem na zupełnie nowym koncie. Tutaj gdzieś powinienem być. O, tutaj, to ja. Jestem na nowym koncie i będziemy w ogóle tutaj, jak szybko zrobię, jak szybko uda mi się odblokować pierwszy mojo i odblokuję sobie Sparkles, bo to jest najlepsze. To jest the best. Czyżby pierwsza klepa się szykowała? Aha, dobra. A nie, on chyba nie chce. Dobra. Ogólnie to trzeba tutaj dosyć trochę szybciej grać, trochę speedrunować tak trochę. Tak mi się wydaje, że tutaj potrwa to tak z 3 odcinki, 2, więc trochę będzie. O, jagódki, pierwsze leczenie. Jest to taki mój ogólnie pierwszy odcinek, jak po prostu mówię do was. Patrz, on ma strasznego loła. Dam radę? Nie dam rady. Ale dałbym radę może. Byśmy mieli pierwszego killa i od razu jakieś przedmioty z niego. Aj. No, nie dam rady. O nie, rekin, rekin nie. Rekin jest z PB. Nie. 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 O, dobra. Super. O kurde, tutaj jakiś wojdowy. Czemu ja na swoim oryginalnym koncie takich ludzi nie spotykam? Pewnie by zlogał. Dobra, mamy pierwszą siekierkę. Niszczę, niszczę. Ja tutaj nawet raczej nie będę robić żadnego skina, bo po prostu to jest taki mały speedrun do setnego poziomu. Poziomu, sorry. Zabił go. Może podpłynę tam i wezmę te itemy. Bo ogólnie to by się przydało. Let's go, pierwszy poziom. Znaczy drugi, ale pierwszy odblokowany. Wydawało mi się, że więcej tribów dodali. W ogóle cały czas oni teraz zmieniają kolory tego wszystkiego. Na przykład mam pierwsze 20 coinów, mogę na coś to wydać, ale nie wiem, czy widzę coś, co za te 20 coinów by się przydało kupić. Na razie sobie je zostawię.
Raczej tutaj nie będzie mi pomagać ten komandos Rekinek. Ogólnie on założył nowy kanał, tylko że nie chce mi powiedzieć. Podgłośnię trochę mikrofon. O, może tak, będzie lepiej. Założył nowy kanał, ale nie chcę powiedzieć nazwy. Nie wiem. Pierwszy to musimy wbić siódmy poziom. O kurczę, siódmy to wysoko trochę. Nie wiem na czym. Może bym poszedł na pierwszą latającą. To będzie też taki dla was trochę poradnik, jak zacząć najlepiej, co nie? Może bym poszedł na pierwszą, zrobię na pewno plecak od razu, bo plecak to jest podstawa. To jest plan na życie. Pójść na pierwszą, pozbierać esencję, tylko tutaj już Pink Diamond jest. A nie, i on to chyba będzie niszczyć. On chyba nie chce, że... O, to będzie może od razu na chlebek, to będzie jedzonko. Zacnie. XD. Chłopco próbował. Czy on będzie chciał mnie zabić? Może jak ja zadam ostatniego hita, to zdobędę z tego level. Choć mnie go zabić, ale no, on ma mnie na strzała praktycznie. I kurde, nie dałem rady, ale ja sobie to zbiorę. O, chyba... Nie wiem, skraftuję sobie liściany, zawsze to coś. A jakby tutaj można było zacząć na początek? No oczywiście mógłbym... Widzę esencję. Esencja na samym początku naprawdę bardzo dużo daje. I to by był plan na życie, żeby pójść i zebrać tą esencję. Znaczy dalej to by nie miało najmniejszego sensu, więc to nie jest taki plan na życie, ale ogólnie to żeby ona teraz się nie zdisponowała. Można też iść na zimową. Spróbować zabić mamuta, tylko on teraz gryzie i naprawdę ciężko będzie. Obym wbił trzeci poziom tą esencją, co prawdopodobnie zrobię, dam radę. To trzeba podbić tutaj, cyk. Let's go, trzeci poziom. Ja sobie zrobię tribe'a, bo czemu by nie, fioletowa akurat jest. I ten głupi Pink Diamond zniszczył linę na pierwszą latającą. I teraz nie ma tutaj jak to zrobić. Można nazwać ten filmik na przykład Nowy Początek. Można tak nazwać. Nie wiem, czy ściszyć, czy podgłośnić mikrofon, na przykład mogę też tak mówić, ale raczej nie chcę tak mówić.
Widzę tutaj czerwonego, szósty poziom, a co jakbym chciał go sklepać sobie? Dobra. Nigdy nie niszczę tych rekinków, ale dobra. Tu to jest nasza ofiara. Przygotuję sobie jagódki, żeby na wszelki wypadek się uleczyć. Raczej nie będzie łatwo, nawet wątpię, że jakichś większych hitów mi zada. On chyba na pierwszoosobowej gra. Wiedziałem, że nawet hita mi nie zada. Jak ja go mogę nie trafić? Ale kurde, hitnął mnie, ale z czegoś, z czego każdy by dał radę. Nie ma. On w wodzie ma kaplicę. On chyba idzie po łódkę. Nie dogonię go chyba. A mam go! Ostatni hit. Let's go! Od razu sobie tutaj quick pick up wezmę. Zbiorę te itemki, co tutaj mam, bo one zawsze się przydadzą. Mamy pierwszego killa. Let's go. Naprawdę myślę, jakby tutaj na początku zebrać sobie kilka fajnych poziomów. Myślę nad zabijaniem tych tutaj zwierzątek. Z mamutami na razie nie chcę zadzierać, bo one właśnie teraz gryzą i jest większy przypał. Jakby hitnął takiego. No patrzcie, patrzcie, patrzcie. Ile mi zadadzą. Nie, akurat się w tą stronę odwrócił. O, widzi, ile on mi chłop, co za typ. Ile mi zadał. Czy on serio teraz będzie mnie gonić? Bo jak będzie mnie gonić, to jest dosyć przypał. On chyba chce mnie gonić. Sam się goni. Gnoju. Za chwilę wbiję na swoje konto i zobaczymy. Dobra, piąty poziom. Mam już skórzane przedmiociki. Ale nie mam skóry. Dobra, zniszczę sobie te drzewo, przepalę mięsko. Bum, bum, bum. Położę drugie ognisko, grindera wezmę. To od razu będę miał chlebek.
Dobra, ale tutaj będzie wyżerka. Okej, okej. Tutaj. Może zrobię jakiegoś speed... A jak będę miał już kamienne przedmioty, zrobię jakieś przyspieszonko i jak będę miał żelazne przedmioty, to z powrotem wrócimy. Ale na razie jeszcze nic takiego nie robię. Pa, jak w ziemię się wbił. Masz. No niestety, no ale potrzebuję jedzenia. Zjem trochę chleba i mięsko. Przydałoby się trochę wyleczyć. Przydałoby się. Jeszcze jeden poziom i mam kamienne przedmioty. To wtedy zrobię. Okej, okej. I tutaj ładnie sobie rąbiemy drzewka. Ten mamut ma mało HP, ja widziałem. I można by było to jakoś fajnie wykorzystać. Ja tutaj herbatkę mam do picia. Więc pyszotka. Ale one się często spełnią. To jest farma expa normalnie. Jest lina. Dobra, robię teraz malutkie cięcie i zobaczymy się, jak już będę miał żelazne. Okej, jestem już po małym cięciu, jak widzicie, jestem już cały żelazny. Wbiłem też dosyć wysoki poziom, zdążyłem odwiedzić drugą latającą wyspę, zdążyłem też zabić mamuta. Nie było łatwo. On ma stila. Potrzebuję stila, bo mam złoto i odblokowałem kompas. A on ma steel. I budowałem już wszystko jakby żelazne. Tutaj proszę bardzo. Tyle się. Wystarczy na shelter. Lecimy do zobaczyć.
Teraz musimy odblokować Steve'a, bo to pokazuje, że odblokować Steve'a. Mamy tutaj portal, który chyba jest, nie wiem. On ma skórzana, niestety. Przepraszam bardzo. Przegapiłem część odcinka. Mamy sobie zrobić skórzane przedmioty, zapraszam skórzana skóra. Dużo jedzonka na pewno, więc wytrzymamy kolejne 5 godzin. Możemy sobie otwierać złoto, bo nie już mamy tego pickaxa z złotym, to można otwierać złoto, to będzie w kolejnym typ, on chyba ma zwykłą pałę. Tutaj znowu się nie chce na niego iść. Tam ktoś jest, kurczę, jak ma tu jakiś fajnych skina, jakieś dobre itemki, to będzie przypał. Będzie Lipton. Wydaje mi się, że tutaj zdobędziemy już te, że to jest stalowe przedmioty i raczej to wystarczy. I na przykład Kasmatri to będzie albo różowe, może być. Może. Pum, jeszcze. Dobra, ludzie, teraz zrobimy małego timelapsa, jak niszczymy te wszystkie 4 złota. Oto.
Dobra. Już, let's go w końcu. Okej, może dam radę. Nie dam rady chyba. A może? Ajajaj, tak mało brakowało. Nie potrzebuję lodu. Dobra. Wydaje mi się, że to już na spokojnie da się wbić czymś łatwym. Na pewno ja bym chciał steela mieć, no to potrzebuję mieć kamień i nieprzepalone żelazo, to mam. Znaczy kamień, co ja gadam? Węgiel. Węgiel jest bardzo ważny. Fajne jest to w tym stylu, w tej stali, że potrzebujemy, my sami musimy to zrobić. Sami musimy, właśnie fajnie to wygląda, że sami musimy stworzyć nowy surowiec. To mi się tak podoba i dobrze, let's go, mamy steel. Teraz okej, mamy tylko 4, przydałoby się więcej żelaza mieć. Może uda nam się jeszcze całą zbrojkę zrobić.
Na razie mi zależy na coinach. Potem by można było kupić trochę stila, ale nawet jakbym miał te coiny, to nie wiem, co bym mógł za nie kupić. Ale. Coiny to podstawa. Zawsze, nie wiem, nieważne kiedy, miejcie z 500 coinów przy sobie. Na przykład jak się klepiecie z kimś i zabraknie wam logów albo patyków, no to w czym problem? Kupujecie i macie. Ale jak nie macie tego, to musicie uciekać, gdzie psie pieprz rośnie, żeby dobrze, żeby na przykład zamknąć kogoś w big chacie. I niszczą, właśnie musisz niszczyć wtedy drzewa, bijąc, musisz niszczyć drzewa, żeby zamknąć kogoś w tym big chacie. Tutaj strasznie mało miejsca mam. Dobra, steel. Teraz nie mam węgla. Chwila, szybko, ile potrzebuję. Piecyka na razie nie będę robić. 2, 5, 6, 9. 2 plac. Okej, potrzebuję 11, mam 8, mam 10, ale potrzebuję 14. No, powinienem dać radę. Może jeszcze dam radę zrobić steel armor cały. To by było dobre. Szybko tutaj fence, żeby nic nie spadło. Nie powinno przynajmniej spaść. A, zapomniałem, okej. Żelazo. Dobra, po prostu zrobimy przyspieszonko i jak już będziemy mieli stalowe, to wszystko. Będzie koniec już tego odcinka pięknego, ślicznego. Kurczę, akurat taka pogoda musiała być. No nieźle.
Okej, i gwóźdź odcinka. Bierzemy tutaj coin press, cyk i wszystko na coiny. Ciekaw jestem, ile będziemy mieli coinów. I tak będziemy mieli 150, 180, okej. Na razie nie będę chyba nic za to kupywać. Zrobimy sobie stalową zbrojkę. To jest to. I tutaj potrzebujemy idealnie wyliczone. Ale upgrade niezły. Let's go. No to co, widzowie? Do usłyszenia do następnego odcinka. Może będzie jutro, może pojutrze. Nie wiemy, nie wiem, ale pa pa.